Spośród wszystkich największych gałęzi przemysłu związanego ze sztuką, to w grach wideo ten sektor niezależny, czyli indie, jest najbardziej połączony z mainstreamowym. W przypadku muzyki i filmu najtrudniej znaleźć mainstream i niezal koło siebie, głównie dlatego, że artyści w tych przypadkach stawiają swoją twórczość w bardzo wyraźnej kontrze do tego, co popularne i lansowane przez media, a więc też bezpieczne i stroniące od prowokowania, chociażby do myślenia. Jednak w serwisach dystrybuujących i sprzedających gry typu Steam, G O G czy Epic najłatwiej znaleźć właśnie takie indie tytuły, indie produkcje obok tytułów triple A, czyli tych najbardziej mainstreamowych. Również podejście do samego kontentu audiowizualnego jest zupełnie inne w przypadku muzyki i filmu i gier wideo. W przypadku muzyki i filmu artyści, twórcy starają się jak najbardziej odejść od kanonu, który jest taką podstawą tworzenia. Natomiast gry wideo, może też dlatego, że są najmłodsze z tych wszystkich dziedzin sztuki, znacznie częściej wracają do kanonu i pokazują go w taki innowacyjny, odkrywczy, wręcz nowatorski sposób. Cały gatunek boomer shooterów chociażby na czele z takimi tytułami jak Prodeus, nawiązujący do Blood i Quake Dusk, czy inspirowany grą Fear Trepang dwa, minimalistyczny Superhot, wchodzący na nowy level pixel artu The Eternal Castle, gry logiczne takie jak chociażby przepiękna Gorogoa, cudowna i mroczna Metroidvania Blasphemous, którą kurwa skończę, wyprodukowana zresztą przez Team siedemnaście, czyli tak, to ten team od Wormsów, ale też najbardziej popularny i wpływowy survival, czyli Minecraft, pokazują, jak dużo można osiągnąć, gdy ta sfera wizualna wpływa bezpośrednio na mechaniki gry. Są też gry, które jako swoją główną konwencję traktują fabularną, mechaniczną czy estetyczną niechlujność. Chociażby takie tytuły jak wulgarne i koślawe postale, albo też kuriozalny ze wszystkimi swoimi mechanikami Goat Simulator. Cóż, no to chyba najlepsze przykłady. Niedawno na rynku ukazał się nowy polski tytuł, gra indie, która zarówno czerpie z tej niechlujności, postalowej wulgarności i goatowej kuriozalności. Cześć! Z tej strony Tomek, wy oglądacie kanał Metalurgia, a to recenzja gry Priest Simulator wyprodukowanej przez studio Asmodev, która, zaznaczę, co ważne, jest jeszcze w fazie Early Accessu. Priest Simulator łączy w sobie postalową wulgarność i fakt, że jest F P S-em, z taką mechaniczną kuriozalnością Goat Simulatora. Do tego dodaje formułę mockumentary w cutscenkach pomiędzy kolejnymi misjami, coś, co możecie kojarzyć chociażby z takich seriali jak The Office, Parks and Recreations czy chociażby Modern Family. Dobrze, że wykorzystuje tę formułę, ponieważ fabuła w tej grze jest dosyć prosta i pretekstowa, więc ta forma mockumentary nadaje jej odpowiedniego rytmu i narracji. Zarys tej prostej, pretekstowej fabuły jest taki, że wampir Orlok w wyniku brudnych gierek księdza Torpedo trafia z piekieł na ziemię, do miasteczka Sandeville. No i przez te brudne gierki księdza Torpedo musi wykonywać kolejne misje, żeby wrócić z powrotem do piekieł. W przeciwnym wypadku grzęźnie w tym miasteczku na amen. A doprecyzowując ten główny cel, to to oprócz odzyskania tej mocy, którą wampir Orlok miał, zanim trafił do Sandeville, mamy odzyskać też kontrolę nad swoim wampirzym życiem, ale też splendor i sławę, wcielając się w rolę nowego proboszcza. Walczymy z sekciarzami i satanistami w koszulkach zespołu Gruzja, bronią krótko i długodystansową. Mamy do dyspozycji szereg dodatkowych, dość prostych mechanik, takich jak na przykład możliwość udzielania spowiedzi, egzorcyzmów, rozbudowanie kościoła, które w jakiś sposób urozmaicają liniowe idź do kogoś, wykonaj zadanie, on skieruje cię dalej, gdzie ktoś przydzieli ci nowe zadanie, w międzyczasie trzeba będzie coś komuś przynieść albo wykonać jakąś dodatkową misję. Dosyć mały obszar gry wypełniony jest wprawdzie różnymi misjami i zadaniami pobocznymi, ale one same no, nie dają jakiejś super satysfakcji z wykonywania, wręcz backtracking w tej grze staje się po jakimś czasie dosyć uciążliwy, więc ciężar fabularny, ciężar dawania nam przyjemności z rozrywki spada na śmieszkowanie, no bo warto dodać, jeżeli jeszcze ktoś się nie domyśla, że ta gra to w dużej mierze po prostu komedia. Ta satyra w Priest Simulatorze głównie opiera się na połączeniu humoru ze świata według kiepskich, z walaszkowymi animacjami ze studia Git Produkcja, typu Generał Italia, Kapitan Bomba czy Pod Gradobiciem Pytań. No i takie żarty typu żarty o papieżu. I tak jak to wszystko może być śmieszne, kiedy jest nam prezentowane przez kilka, kilkanaście minut, maks pół godziny, tak w momencie, kiedy gramy w kilkugodzinne sesje gry, która opiera się już tylko i wyłącznie na tym, no ta formuła szybko się wyczerpuje. Twórcy każą nam śmiać się cały czas z tego samego, więc jest to trochę męczące po czasie, ale mimo wszystko no, nie ukrywam, że tutaj też kilka razy parsknąłem. Zasadniczo do gry tego typu, czyli do takiej prostej komedii, powinno to wystarczyć, gdyby sama egzekucja produkcji była w porządku.
Chciałeś mocniej płakać i głośniej się śmiać. To masz! Teraz łamij hej! Co to było?
Zacznę od sound designu, a dokładnie rzecz biorąc od voice actingu w Priest Simulator. Serio, jest źle. Ja wiem, że to taka formuła, że ta niechlujność jest tu niby celowa, ale trzeba wiedzieć, jak wyreżyserować daną produkcję, żeby była dobrą komedią opartą na slapsticku, pastiszu czy satyrze. Natomiast tutaj skillów reżyserskich po prostu twórcom zabrakło. Wydaje mi się, że aktorzy, którzy odgrywali role, którzy czytali swoje kwestie, nie zostali ani zapoznani z kontekstem fabularnym gry, a nawet jeżeli, jeżeli to odnoszę wrażenie, że oni w ogóle nie wiedzieli, jaki jest kontekst formuły tej gry. Przez to te kwestie są po prostu szalenie drewniane. Owszem, zdarzają się tutaj śmieszne kwestie dialogowe, głównie między Orlokiem a Torpedo, albo Orlokiem i Melisą, albo też śmieszne monologi w tych wstawkach typu mockumentary. Natomiast generalnie ten humor wywołuje raczej niedosyt niż bekę i jak dla mnie na początku lądował tutaj mniej więcej jeden żart na pięć, ale potem ta liczba z czasem, jako że formuła w moim mniemaniu się wyczerpuje, formuła tego humoru, no to już było tak mniej więcej jeden żart na dziesięć. Zdecydowanie za mało jak na grę, która opiera się głównie właśnie na śmieszkowaniu. Podobnie jest w cutscenkach, więc tylko te w konwencji mockumentary oglądałem z zainteresowaniem. W połowie gry niektóre zacząłem po prostu pomijać, bo ani nie wpływały za bardzo na moje pojmowanie fabuły i nadążanie za nią. Jak wspomniałem, jest ona dość pretekstowa, ale jest, no i czasem bawi. Szkoda, bo same postaci, mimo że są jednowymiarowe, a nie potrzebują specjalnie głębi ze względu na charakter tej produkcji, są ciekawe i są zabawne. Warto byłoby im więc dać wyraźniejszy, ciekawszy i lepiej zrealizowany głos, poprowadzić tę reżyserię lepiej, żeby dopiąć ten humor, żeby to wszystko stało się po prostu śmieszniejsze.
Za oknem, za sobą, przed wami, przed okiem, przed tobą. Mam wiele twarzy, wszystkie piękne, uśmiechnięte.
Muzyka jako score do gry, czyli tło dla naszych poczynań, jest ok, nie przeszkadza, wręcz bardzo dobrze współgra z lore Priest Simulatora. Po kilku godzinach z grą nie mogłem natomiast słuchać już piosenki Gruzji Nie zapomnę ci tego, ponieważ jest zdecydowanie zbyt często eksploatowana. Natomiast same piosenki Gruzji z Vulgatora pasują tutaj bardzo dobrze. Naprawdę to siadło świetnie. Swoją drogą, Vulgator to w tym momencie mój ulubiony album Gruzji i nie zamierzam ukrywać, że po Priest Simulatora sięgnąłem dlatego właśnie, że Gruzja nagrała do tego świetny soundtrack.
Przechodząc do strony wizualnej, czyli do grafiki gry, to od razu zaznaczę, że jest to produkcja, która opiera się w dużej mierze na niechlujności, pod kątem graficznym szczególnie, więc trzeba być po prostu tego świadomym, jeżeli siada się już do gry. I tu zasadniczo właśnie ze względu na tę formułę nie zamierzam się do niczego przyczepiać. Zdarzyło się owszem kilka glitchy, niedotyczących się tekstur, ale to jeszcze early access, więc są to rzeczy nieuniknione, które można, w przeciwieństwie na przykład do kwestii dialogowych, które można naprawić. Grafika jest ok, forma artystyczna pasuje tutaj jak ulał, tak jak pasowała doskonale do Postala. Forma mockumentary pomaga graficznie, daje ciekawe zmiany kadrów, montażu i ogólnego pacingu, więc pojawia się odrobina różnorodności, niezbędnej, jeśli nie daje jej sama fabuła czy mechanika gry. Sam gameplay ani nie zachwyca, ani też nie rozczarowuje specjalnie. Najbardziej irytujący jest tutaj backtracking spowodowany, jak wspomniałem, bardzo małym obszarem gry, no i repetytywny charakter misji, który z czasem staje się irytujący. Bronie, które zostały nam udostępnione, zarówno krótko i długodystansowe, są super i to chyba największy atut gry. Najczęściej używałem pały pod prądem albo przyczepionego do ręki dwulufowego pistoletu oraz telekinezy. Telekineza jest dodatkowo przydatna dlatego, że podświetla przedmioty, które możemy wykorzystać, znaczy zniszczyć i jednocześnie pobrać zasoby i materiały, co w grze jest niezbędne do prostego, bo prostego, ale jednak craftingu. Ale chyba wszystkie bronie są satysfakcjonujące w użyciu, szczególnie jak na taką śmieszną gierkę. Może przydałoby się więcej kopa i energii odczuwalnej przez gracza przy strzelaniu, ale każdą z tych broni możemy upgrade'ować, mamy jakieś statystyki, które w minimalny sposób możemy rozwijać. Wspomniałem wcześniej, że twórcy udostępnili także kilka dodatkowych mechanik, aby urozmaicić tę grę. Są to zasadniczo minigierki, a nie mechaniki może. Pierwsza to spowiedź, która polega na tym, że spowiadający mówi nam jakiś grzech, a my jako wampir ksiądz <laughs> mamy przyporządkować te grzechy do odpowiednich kategorii, czyli do odpowiednich przykazań. Niestety tych grzechów jest bardzo mało, tak samo jak i samych przekazań. Czyli przykazań jest dziesięć, jak wiadomo, ale w grze jest ich wykorzystanych nieco mniej, przez co no, to też staje się dosyć repetytywne i z czasem przeklikiwałem to tylko po to, żeby nabić sobie expa i traktowałem to jako okresowe szkolenie B H P w pracy. Oprócz tego mamy egzorcyzmy, czyli takie małe zadania polegające na tym, że wchodzimy do danego pomieszczenia, gdzie leży osoba opętana, musimy jakieś przedmioty poprzesuwać, jakieś zniszczyć, jakieś dostawić, ale przez taką over the top fizykę przedmiotów, z którymi się spotykamy w tych, w tych pomieszczeniach, No całość jest dosyć, no powiedzmy, że utrudniona. No i ostatnia mechanika to renowacja kościoła. To polega tylko i wyłącznie na tym, że jeżeli mamy odpowiedni zasób, no to podchodzimy do makiety kościoła, wykonujemy gest i kościół jest unowocześniony. Tyle. Zero zarządzania, automat. Fajnie byłoby również, gdyby twórcy popracowali nad A I przeciwników, bo <laughs> czasami robią naprawdę głupie rzeczy. Kręcą się w kółko albo idą w jakimś dziwnym kierunku. Natomiast to też wrzucam to do tego worka. Taka jest formuła tej gry, więc jest przynajmniej trochę śmiesznie. Okej, niech będzie. Podobnie ze sterowaniem. Sterowanie jest <laughs> ok, jest over the top. Do niego się po prostu trzeba przyzwyczaić. Ja przyzwyczaiłem się bardzo szybko, więc samo poruszanie się w grze jest dość, dość proste. Bardzo śmiesznie jeździło się maluchem, przy czym biorę to, jak kieruję się tym pojazdem, jako taką specyficzną szyderę z gier typu Far Cry trzy albo Dead Island, gdzie <laughs> mechanika prowadzenia samochodu była też kuriozalna, ale to były takie trochę bardziej, powiedzmy, że poważne gry. Jak więc traktować Priest Simulator? Cóż, ja traktowałbym tę grę jako taki przerywnik do grania w poważniejsze tytuły. Jeżeli chcecie odetchnąć od nich, ale nie chcecie odchodzić od kompa, no to Priest Simulator jest idealny. Może też warto byłoby poczekać na jakąś promocję, bo uważam, że ta cena to trochę za dużo jak na ten tytuł, ale nie jest najgorzej.